Szczęść Boże, szczęść Boże, moi drodzy, witam Was serdecznie i pozdrawiam na kolejnym spotkaniu, na kolejnej naszej modlitwie Wróć za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. Dzisiaj poznamy kolejną postać, kolejnego świętego, który także w wyniku różnych spraw doczesnych, materializmu, miłego, lekkiego życia nie był zbyt blisko Pana Boga. Ale pewne straszne wydarzenie tak nim wstrząsnęło, że ten człowiek się nawrócił. Kto to taki? Za chwilkę, moi drodzy, poznacie kolejną postać. A zanim to, to chciałem Wam bardzo podziękować za kolejne komentarze, kolejne kilkanaście stron intencji, które trafią do Księgi Intencji, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. I zachęcam, aby także dzisiaj, już mamy dzisiaj piąty dzień marca, także pisać komentarze. Wtorek, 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 wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. No jeszcze trochę i będziemy na półmetku Wielkiego Postu, ale staramy się trwać dalej systematycznie w tych naszych wielkopostnych postanowieniach. Moi drodzy, Księga Intencji, Księga Intencji, widzimy, jest coraz bardziej wypełniona. Jest naprawdę sporo tych intencji, sporo tych intencji. I pewnie ta księga, czy ten no, segregator, prawdę mówiąc, za który też jestem wdzięczny tym, którzy go pomogli przygotować, zostanie chyba zamieniony na trochę grubszy, ale to bardzo dobrze. Dzięki Wam pokazujecie, że ta modlitwa jest naprawdę potrzebna i też w wielu prywatnych wiadomościach, które od Was dostaję, za które również dziękuję, pokazujecie, piszecie, proszę księdza, bardzo dziękuję za tę modlitwę, bardzo dziękuję za tę inicjatywę, tutaj się odnajduję, tutaj czuję się jak u siebie, to mi było potrzebne, na taką inicjatywę czekałam, czekałem.
Myślę, że jest to dla Was prezent od Matki Bożej. Matki Bożej, która modli się, która jest e, ucieczką grzeszników, która jest Matką Miłosierdzia, którą, która jest Matką e, i pocieszycielką strapionych, ponieważ Wy także przeżywacie strapienie w tej sytuacji, w tym doświadczeniu dotyczącym tego, że ktoś, kto jest dla Was bliski, niestety z różnych powodów, powodów odwrócił się od Pana Boga, od Kościoła, od wiary, czy całkowicie zszedł z drogi zbawienia. Dzisiaj, moi drodzy, kolejna postać, święty Romuald. Święty Romuald żył w jedenastym wieku we Włoszech. Urodził się w zamożnej, bogatej, książęcej rodzinie. Wychowany w zbytkach zamożnego rodzinnego domu, do dwudziestego roku życia wiódł lekkomyślny styl życia. Podobnie jak wielu innych świętych, którzy wychowywali się w bogactwie, na pierwszym miejscu nie mieli Pana Boga, na pierwszym miejscu jako ludzie młodzi mieli zabawę, różne spotkania towarzyskie, różne pojawiały się grzechy, różne namiętności, pożądliwości. To, czym na chwilę można było zająć serce, to, czym można było zaimponować innym ludziom. Romuald chodził także na polowania, bardzo często dla rozrywki, ale z drugiej strony na tych polowaniach odkrywał piękno przyrody i też wartość tej leśnej ciszy. To zaczęło go coraz bardziej ujmować, ten styl pustelniczego życia. I y, gdy był tym młodzieńcem, pewnego razu jego ojciec w pojedynku zabił swojego krewnego, co bardzo wstrząsnęło Romualdem. Jak tak można było zrobić? I przeżył jakiś wewnętrzny szok, który doprowadził go do tego, że młodzieniec postanowił udać się do klasztoru i tam przez wiele dni pokutować za grzech swojego ojca, za to, że jego ojciec zabił drugiego człowieka. Chociaż Romuald tego nie zrobił, to miał w sobie takie poczucie jakiegoś zobowiązania czy duchowej troski o swojego ojca, który był człowiekiem dumnym i bardzo porywczym. I tutaj widzimy, że wstrząs, pewna trauma, no coś złego, zabójstwo, grzech, jednak doprowadziły. Tam, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Ten fragment można odnieść do wydarzenia z życia Romualda. Potem Romuald doświadczył też niezwykłej wizji świętego Apolinarego, co przekonało go do tego, aby wstąpić do klasztoru, aby zostać zakonnikiem. Ciekawa historia. Widzimy po raz kolejny, moi drodzy, i to chciałbym, żeby też było waszą nadzieją. Po raz kolejny widzimy, że Pan Bóg w różny sposób szuka ludzi. I czasami Pan Bóg wobec zła, które się dzieje pośród nas, daje promyki swojej łaski, porusza sumienia. Święty Jan Paweł drugi w książce pod tytułem Dar i Tajemnica, napisanej z okazji pięćdziesięciolecia święceń kapłańskich, tak wspominał swoją młodość i rozeznawanie kapłaństwa, szczególnie właśnie w czasie drugiej wojny światowej. I tak napisał, że widząc coraz większą ciemność i zło, zło, którym była druga wojna światowa, coraz wyraźniej dostrzegał potrzebę kapłaństwa. Coraz wyraźniej potrzebał, dostrzegał potrzebę pewnej przeciwwagi wobec tego zła, którego doświadczał świat. Widzimy, że właśnie tam, gdzie jest ciemność, tam wyraźniej można dostrzec Bożą światłość. I tak było w przypadku świętego Romualda. I moi drodzy, ci, za których się modlimy, ci, których tutaj wspominamy, wspominacie w komentarzach, zachęcam, żeby do tego pisać. Pamiętajcie, że w tej ciemności, w jakiej są, Pan Bóg pragnie trafiać do nich ze swoim światłem. To jest dla nas również wielką nadzieją i o to się módlmy. I moi drodzy, pragnę modlić się za was najpierw o wytrwałość w tej modlitwie, o wytrwałość w tej dobrej intencji. Ty, najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania Królestwa Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszelkie dobro, prawda i życie. Amen.
I moi drodzy, teraz przez niepokalane serce Matki Najświętszej zawierzajmy tych, których tutaj wspominacie w komentarzach, których imiona wypi- wypisujecie w komentarzach, których nosicie w swoim sercu, aby również te osoby były zawierzone przez wstawiennictwo Matki Najświętszej Jezusowi Chrystusowi. W sercu Maryi pełnym miłości ma miejsce każda osoba, a szczególnie te osoby, za które się teraz modlimy. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze, módl się za nami. Serce Maryi najpokorniejsze, módl się za nami. Serce Maryi Kościele Boga wcielonego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, módl się za nami. Serce Maryi przy narodzeniu Pańskim dziwnym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, módl się za nami. Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, módl się za nami. Serce Maryi w dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem, módl się za nami. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone, módl się za nami. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żałości pogrzebione, módl się za nami. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione, módl się za nami.
Serce Maryi, przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością udarowane, módl się za nami. Serce Maryi, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Serce Maryi, ucie-, pocie-, pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Serce Maryi, nadziejo konających, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Najmilsze serce Maryi, któreś pomiędzy sercami wszystkich stworzeń jest najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas, grzeszników, najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa Zbawiciela naszego wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa, boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. I moi drodzy, na koniec pomódlmy się dziesiątką różańca za tych, których polecamy w komentarzach. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos, przyjdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Niech to każde zdrowaś Maryjo będzie pukaniem do serc tych, za których się modlimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą modlitwę. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, codzienne rozważanie Bożego Słowa, także o godzinie dwudziestej tutaj na naszą modlitwę Wróć za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. Zachęcam, żeby do tej modlitwy zapraszać innych, aby udostępniać, aby nas tutaj było jak najwięcej w tej ważnej modlitewnej intencji. I moi drodzy, ci święci, błogosławieni, których tutaj przywołujemy, są realnym dowodem na to, że nawrócenie naprawdę jest możliwe, nawet wtedy, gdy człowiek siedzi w największym bagnie. Dlatego jeszcze raz zapraszam do tej naszej wspólnej akcji modlitewnej. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. Do jutra.